TPA Observer. Stawiamy na dobre połączenia. Biznes, prawo i podatki w kluczowych sektorach gospodarki.
W Polsce mieszkania na wynajem to zaledwie kilka, kilkanaście procent tego rynku. Ich właścicielami są przede wszystkim osoby indywidualne, a instytucjonalny sektor nieruchomości na wynajem jest wciąż stosunkowo niewielki, koncentruje się w dużych miastach. Jednak z roku na rok staje się coraz większy. Małgorzata Dankowska. Dzisiaj o rynku mieszkaniowym na wynajem z perspektywy deweloperów porozmawiam z panem Jackiem Wesołowskim, dyrektorem zarządzającym spółki Trei Real Estate Poland, która to spółka w 2019 roku po dynamicznym rozwoju sieci parków handlowych zadebiutowała w sektorze nieruchomości mieszkaniowych.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Panie prezesie, pytanie, w jakim momencie rynku w pana ocenie tych instytucjonalnych mieszkań na wynajem jesteśmy obecnie?
Prawdopodobnie fakt, że mieszkam w Trójmieście, tutaj będzie powodem tego jeszcze jednego zróżnicowania tych mieszkań, które chciałbym wskazać. Jeśli mówimy o mieszkaniach na wynajem w ogóle, to ten rynek nasz już nie jest w początkowej fazie, prawdopodobnie już gdzieś jest tam w pierwszej fazie rozwoju, ale jeśli mówimy o budynkach całkowicie przeznaczonych na najem, to według mnie jesteśmy dokładnie na początku. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ mieszkańcom mieszkającym w blokach, w których po części mieszkają ludzie w mieszkaniach na wynajem, a po części w mieszkaniach kupionych, dla tych drugich to życie czasami jest gehenną. I wiem, że trójmiejscy prezydenci poważnie rozważają ograniczenia w takim najmie. I w związku z tym przypuszczam, że właśnie od tych miejsc turystycznych, popularnych powstaną pewne regulacje, które zaczną ograniczać możliwość wynajmu w blokach mieszkalnych.
Czyli będzie pewna reglamentacja, jeżeli chodzi o możliwość wynajmu krótko- czy długoterminowego w jakimś budynku, w którym też normalnie funkcjonują na stałe inni mieszkańcy, co pewnie skieruje trochę rynek w kierunku całych projektów na wynajem, tak jak to ma miejsce w Warszawie. Dobrze to rozumiem?
Tak, dokładnie tak to widzę, ponieważ w bloku, w którym wszyscy wynajmują, to troszeczkę inaczej da się prowadzić tą działalność. Zresztą on jest inaczej organizowany. Na przykładzie naszego pierwszego obiektu, który przygotowujemy, ten budynek jest, powiedział, w takiej percepcji ludzkiej bardziej podobny do hotelu, a blok mieszkalny jest bez tej całej funkcji opiekuńczej, że tak powiem, tej, która pozwala mieszkańcom skoncentrować się tylko na mieszkaniu, a nie na tym, co jeszcze jest potrzebne poza tym. W związku z tym myślę, że ta reglamentacja będzie szła w tym kierunku, a pewnie początek, jak mówię, będzie w tych miejscach turystycznie obciążonych, bo to już staje się bardzo głośnym tematem i gdyby tylko regulacje na to pozwalały, to pewnie już dzisiaj by to zrobiono. A dzisiaj jeszcze ciężko jest w tych regulacjach znaleźć takie możliwości ograniczenia możliwości wynajmu.
Czyli na pewno rynek możemy się spodziewać, że będzie rynkiem bardziej uregulowanym niż jest obecnie. Natomiast jakby pan z perspektywy dewelopera powiedział, skąd zainteresowanie deweloperów właśnie tą formą, skąd zainteresowanie inwestorów i dlaczego właśnie Polska, dlaczego teraz?
To jest bardzo szerokie zagadnienie. Po części wynika to również z tego, co nas dotknęło ostatnio, czyli tego, co się działo z COVID-em, z ograniczeniem wynikającym z tej choroby jest pewna nadwyżka pieniędzy, która musi gdzieś znaleźć ujście. Nieruchomości są bardzo dobrym miejscem lokowania dużych środków. I teraz ten produkt budynków na wynajem, z mieszkaniami na wynajem, on już jest znany w takich krajach właśnie jak Szwecja, nie wiem, Norwegia, Niemcy, Austria bardzo. I w tych krajach tam już się od dawna inwestuje. Są duże firmy, które mają olbrzymie pieniądze już lokowane w tego typu asety, gdzie następuje stały przychód teraz marży czy zysku. I teraz z tymi pieniędzmi coś trzeba dalej zrobić. W tych krajach często już nie ma tej potrzeby i nie ma nawet tej możliwości. Grunty poszły bardzo w cenie, co nas pewnie też niestety czeka. Mieszkania przez to też są drogie i nawet na papierze taki projekt może się nie składać. Dzisiaj, przynajmniej na papierze, ten projekt składa się w Polsce i Polska jako bardzo pierwszy tutaj bliski, bezpośredni sąsiad tych już nasyconych rynków staje się naturalnym miejscem ekspansji tych pieniędzy. To bym postrzegał jako główny powód. Oczywiście jest jeszcze kwestia potrzeb tych naturalnych. Tradycja w Polsce jest jednakże taka, że nie ma tradycyjnie przekonania do tego, że mieszkanie wynajmować. Ludzie lubią w Polsce posiadać.
Posiadać, tak.
Ale te ograniczenia ekonomiczne spowodują, że ten wybór stanie się poważnie rozważanym. Zresztą myślę, że młodzi ludzie też inaczej się zapatrują na życie, prawda? Inaczej postrzegają pracę. To widzę nawet wśród swoich pracowników, jak inaczej postrzegamy sposób myślenia o swoim życiu z perspektywy miejsca pracy. To spowoduje, że będzie rosnące zapotrzebowanie na tego typu produkt. Ludzie, którzy nie będą chcieli mieć własnych mieszkań, nie wydadzą swoich pieniędzy, nie zamrożą swojej gotówki w nieruchomościach, a na przykład poświęcą te pieniądze, nie wiem, dla turystyki, dla swojej wiedzy, dla innego typu walorów w życiu. I nie można powiedzieć, że ten wybór jest zły. To jest inny wybór, pewnie pod wieloma względami ciekawszy. Więc to także będzie powód, że ten PRS się pojawi. Dlaczego dla naszej firmy stało się to istotnym elementem? Jesteśmy dzisiaj bardzo dużym graczem w ramach tej działalności z budowaniem parków handlowych. Parków już mamy, nie wiem, zabezpieczonych 40, to już jest poważna liczba, będziemy jeszcze to dalej kontynuowali, ale druga noga jest coraz bardziej potrzebna. Tak jak kiedyś wydawało mi się, budując śródmiejskie centra handlowe, że mam pracę do emerytury, się okazało, że ona się kończy, prawda? Dzisiaj już śródmiejskich centr handlowych niewielu ludzi chce mieć i kupować na koniec. To też ważne. Stąd szukając innej tutaj enklawy, gdzie moglibyśmy zainwestować swój czas i wiedzę, doszliśmy przekonania, że taki właśnie najem instytucjonalny może być ciekawą alternatywą. Dziś produkujemy również mieszkania na sprzedaż. To jest pewnie bardziej zyskowne nawet niż mieszkania na wynajem.
No właśnie, pozwolę sobie na chwilę przerwać i tak podsumować, czyli mamy zmianę pokoleniową, która pomaga.
Mamy nadwyżki gotówkowe inwestorów zagranicznych, niskie stopy procentowe, które raczej nie sprzyjają temu, żeby ten kapitał lokować w inne źródła, więc te nieruchomości nadal są atrakcyjnym produktem. No i mamy specyfikę polską w porównaniu ze stopami zwrotu, które uzyskuje taki inwestor na rynkach Europy Zachodniej, w krajach nordyckich czy gdziekolwiek indziej, a jednak jesteśmy blisko, czyli tak jak pan wspomniał, na papierze wciąż się u nas składa lepiej. Jest to dlatego atrakcyjne. Ale tutaj dotknął pan ważnego tematu, ponieważ każdy deweloper ma tą działalność tak zwaną BTS, czyli Build to Sell, czyli klasyczny deweloperka pod sprzedaż mieszkań, a teraz mówimy o trochę innym produkcie, tak zwany BTR, czyli Build to Rent. I na czym polega atrakcyjność, albo co może zapewnić taki inwestor deweloperowi, żeby deweloper zdecydował się na przestawienie tej zwrotnicy i tego biznes modelu, który prowadził do tej pory i z rynku BTS wszedł na ten rynek BTR.
Tak, tutaj są oczywiście plusy i minusy po obu stronach. No, plusem ewidentnym tego BTS-u jest to, że marże jednak przy sprzedaży są większe i zyskowność z tego typu produktu jest ciągle wyższa. Ale są też i minusy. W takim bloku mieszkalnym każdy mieszkaniec jest swego rodzaju inspektorem nadzoru i każdy z mieszkańców jest tym miejscem odbioru takiego obiektu. To jest jakieś utrudnienie dla dewelopera i jakby dyskusja z tak dużą grupą odbiorców jest pewnym dyskomfortem przy tego typu produkcie. Przy Build to Rent mamy jednego odbiorcę i zasadniczo ten boleść przechodzi się raz i później w zasadzie można eksploatować już taki obiekt. Więc to jest taka, powiedziałbym, codzienna zaleta, którą pewnie ten, który był na budowie, już wie, o czym mówię, a temu, kto kupuje, to pewnie dopiero teraz to przyszło do głowy. Więc to jest coś takiego, o czym na pewno my też myślimy. Ale myślę, że ważniejsze jest to, że przy pewnej skali firmy, a nasza firma już dzisiaj w ramach grupy urosła praktycznie do 2 miliardów euro, to produkt taki build to rent bardziej jest adekwatny już do skali firmy niż sprzedaż poszczególnych mieszkań. My mamy takie zagadnienia, jak na przykład odizolować problemy z jakiegoś tam lokalu mieszkalnego od całej naszej działalności. To nie jest łatwe, prawda? Więc tutaj przy tym właśnie obiekcie całkowicie wynajmowalnym te zagadnienie nie występuje. To jest typowy wtedy obiekt komercyjny, którym tak samo się obraca jak centrum handlowym, jak magazynem, jak czymkolwiek, co ma przychód i koszt.
No właśnie, czyli istotna jest też skala działalności, też skala danych projektów. Natomiast my poznaliśmy się w zasadzie rozmawiając o podatkach i trochę do tych podatków chciałabym wrócić. Wspomniał Pan, że jest to podobne do komercji z takiej perspektywy biznesowej, czyli czy jest to produkt BTR, czy Build to Rent, czy jest to centrum handlowe, czy jest to, nie wiem, magazyn, czy biuro. Mniej więcej z perspektywy inwestora wygląda to podobnie, przynajmniej z perspektywy modelu finansowego, ale wchodzą oczywiście podatki.
I właśnie pytanie, co najbardziej tutaj inwestorom przeszkadza i czy te podatki są bardziej skomplikowane w tym podsektorze niż w takiej standardowej komercji?
Właśnie ta wolność interpretacji tych podatków to jest coś strasznego. Już kiedyś, dawno, dawno temu, bo niestety w tej branży, powiedziałbym, pracuję już 30 lat, przeżywałem takie okresy, że w każdym województwie inaczej interpretowano różne zagadnienia regulowane ustawami czy innymi regulacjami centralnymi. Tutaj to samo mamy. Trzeba pamiętać, że jak mówimy tutaj o tym podobieństwie, że jest to też produkt komercyjny, to on ma jedną dużą różnicę. Odbiorca jest odbiorcą końcowym, czyli ten mieszkaniec na koniec jest odbiorcą końcowym, który konsumuje ten VAT-owski podatek, prawda? Przy najmie ten VAT, który przyjmuje na siebie najemca, jest jemu zwracany z tytułu jego z kolei działalności gospodarczej. I teraz, jeśli mamy jakąś określoną kwotę najmu i w jednym mieście mówi się, że VAT będzie, nie wiem, preferencyjny 8, a w drugim będzie 23, to w tym mieście, w którym mówi się, że będzie 23, to ten nasz przychód jest o 23% mniejszy. Dodatkowo jeszcze w wielu krajach czas pokazał, że państwo zaczyna chronić tego ostatecznego odbiorcę i powstaje nowa forma opodatkowania podatkiem zerowym. I wówczas jeszcze powstaje zagadnienie, a co z VAT-em wówczas w trakcie budowy. I to jest rzecz straszna, praktycznie zabijająca możliwość budowania na planie usługowym. Każdy będzie się ratował interpretacją podatkową, no ale też tylko ratuje na pewien czas. Więc to bardzo trudne zagadnienie i bez regulacji tego tematu plan miejscowy, usługowy będzie miał duży tutaj wpływ na decyzje inwestorów.
Czyli nieostrość pewnych terminów, nieostrość pewnych definicji w prawie podatkowym i ograniczona możliwość zabezpieczenia tego ryzyka, ograniczona czasowo. Tak dopowiadając może z perspektywy podatkowej, wspomniał Pan o tej możliwości zabezpieczenia, czyli o tej wiążącej informacji stawkowej, która rzeczywiście daje ochronę podatnikowi przez 5 lat, przy czym jednak dla produktów nieruchomościowych musimy ten VAT naliczony na budowie chociażby, czy na akwizycji jakiegoś projektu monitorować przez okres 10 lat, więc tutaj jest ewidentna luka w takim zabezpieczeniu, która kreuje niepewność. Jest to pewnie też istotny postulat dla nas, dla doradców podatkowych, żeby wspólnie tworzyć jakieś działania, które doprowadzą do tego, że ten rynek w tym zakresie zostanie uregulowany i z perspektywy takiej niepewności wejdziemy może w obszar bardziej zarządzalnego ryzyka na projektach. I to prawda, bo to też oczywiście był pewien języczek uwagi, który spowodował, że jesteśmy dzisiaj tutaj i ze sobą rozmawiamy właśnie o tym rynku. To tak może konkludując różne kwestie niepewności, aspekty regulacyjne, to jak pan przewiduje, jakie największe wyzwania w najbliższym czasie stoją przed deweloperami działającymi właśnie na tym rynku BTR?
Plany miejscowe to miała być w ogóle powszechność w tej naszej branży, czyli cały kraj powinien być pokryty planami miejscowymi. I to miało nastąpić, nie pamiętam już, 10 lat temu, może dawniej, a dziś jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, co byliśmy 15 lat temu, 10 lat temu.
To jest rzecz, która nie może się tak dłużej kontynuować. Więc ograniczeniem dla deweloperów jest brak planów miejscowych, dodatkowo jeszcze dobrze napisanych, bo już takie widzieliśmy plany, które pozwalały znowu na taką możliwość interpretowania, że w zasadzie nie można było podjąć decyzji inwestycyjnej. Więc ograniczenie w dostępności do gruntów z dobrymi planami to jest to największe ograniczenie. Bez tego ceny będą rosły, będzie rynek ciągle płytki i nie będziemy mieli bezpieczeństwa inwestycyjnego, a to będzie przekładane na koniec dla końcowego odbiorcy. Więc to jest chyba największe ograniczenie. Drugie ograniczenie to oczywiście, tak jak my to widzimy, zarządzanie takimi obiektami BTR to też jest swego rodzaju specyfika. My tej wiedzy w Polsce nie mamy, bo ten rynek jest dość krótko i w związku z tym transfer tej wiedzy, czy to z tym kapitałem, który po ten BTR przyjdzie, czy to z firmami, które obsługują tego typu inwestycje, to też jest pewne zagadnienie. Trudno byłoby się dzisiaj uczyć od zera, popełniać przez ileś tam lat błędy, żeby za 3 lata powiedzieć, powiedzmy, że dziś jesteśmy gotowi, ale po drodze, co nas dotknie, tej brak wiedzy, to trudno czasami oszacować finansowo, więc tutaj to jest drugie zagadnienie, które ja bym widział jako bardzo istotne.
Czyli idealnie by było tak, żeby wykorzystać ten model biznesowy dotyczący zarządzania tymi projektami, skrócić krzywą uczenia się rynku w Polsce po to, żeby to lepiej funkcjonowało i żeby nie miało negatywnego wpływu też na stopy zwrotu i na ceny i na sposób funkcjonowania tych obiektów.
W ten sam sposób może nasze władze naczelne powinny podejść do kwestii ochrony tych mieszkańców, bo w wszystkich tych krajach to zagadnienie gdzieś tam było też postrzegane. My mamy ten pomysł na 500+, bardziej lub mniej udany, pewnie mniej udany, i mamy ten pomysł, jak na przykład dopłaty robić dla mieszkańców, którzy określoną grupę stanowią, której ta pomoc by przysługiwała. Wydaje mi się, że to jest dużo sprawniejszy pomysł do kontrolowania tego rynku, bo trafi on bezpośrednio do tych, co to potrzebują. Nie jest to takim miejscem do dalszych spekulacji, jak te umowne 500+ mogłoby być. I tak poszły tą drogą w większości kraje Zachodu i myślę, że my niczym na koniec się od nich nie będziemy różnili i patrzenie na nich akurat to nie jest wstydliwym zagadnieniem, a myślę, że jest dobrym pomysłem.
Czyli dopłaty do najmu dla osób, które by tego potrzebowały na zasadzie określonych kryteriów, na przykład dochodowości danej rodziny, to jest jakiś pomysł, który też dla deweloperów byłby atrakcyjny i który chętnie by rozważyli.
Deweloperzy akurat to będą przeklinali, bo wiem, że w Niemczech przez pewien czas ta dyskusja do dzisiaj trwa w różnych landach, różnie jest postrzegana, ale już mówię to jako mieszkaniec, prawda, że wydaje mi się, jeśli komuś pomagać, to chyba w ten sposób jednak lepiej.
Mhm.
Budowanie taniego budownictwa, co pewnie te 500+ wymuszało, będzie Tworzyło pewne też napięcia społeczne i to zagadnienie nie wolno zapominać. Ten BTR nie daje takiego tutaj komponentu tego ryzyka. Więc mi się wydaje, że deweloperzy to wolą taki rynek jak dzisiaj, wolny, nieograniczony, a my sobie wiemy, damy radę, prawda? Ale jeśli już tak myśleć trochę bardziej prospołecznie, to ta pomoc w tym miejscu i tam regulowanie, czy to przez miasta, czy to przez państwo tych pomocowych środków, wydaje mi się, ma ze wszech miar sens.
To myślę, że po tej wypowiedzi już wszyscy nastrajają odbiorniki, na pewno wiele osób nas będzie słuchać, które są związane z branżą albo które chciałyby być związane z branżą i wchodzą na ten rynek. To tak może na sam koniec jakby pan zdradził najbliższe plany firmy w tym kierunku. Może też kogoś poszukujecie. Było tutaj wspomniane, że firmy zarządzające na pewno mają tutaj swoją robotę do odrobienia i pracę domową. To co Trei zrobi w najbliższym czasie na tym rynku?
Po pierwsze, przygotowujemy pierwszy taki projekt w Poznaniu, na bardzo interesującym gruncie w centrum Poznania, gdzie chcemy pokazać również, że te budynki BTR-u niekoniecznie muszą być smutne i mało wpisane w infrastrukturę miejską. One mogą mieć również te elementy centrotwórcze. I tak próbujemy ten projekt ukształtować, żeby z jednej strony on spełnił tą swoją rolę BTR-ową, z drugiej strony, żeby jednak był takim atrakcyjnym projektem właśnie budującym ten element centrotwórczy. Tutaj wspominam ten centrotwórcze zagadnienie, bo kiedyś przeżywałem to również, jak wypychano kiedyś centra handlowe poza miasta. Później się okazało, że środki miasta umierały w pewnym sensie i te centrotwórcze elementy powinny być zauważane w urbanistyce miejskiej. Więc ten projekt to jest coś, co dla nas jest pewnym pilotażowym zagadnieniem, gdzie na bazie tego projektu poszukujemy partnerów, właśnie partnera finansowego może, właśnie tych partnerów może do zarządzania. Zrobimy sobie taki test na żywym organizmie i w ramach tego testu zbudujemy relacje, które mamy zamiar kontynuować dłużej. I taki jest nasz pomysł w tym momencie i nad tym pracujemy bardzo intensywnie.
Bardzo się cieszę, że Poznań jest akurat miejscem pilotażowym. Jest to też kolebka TPA, stamtąd się wywodzimy, więc akurat pięknie się składa. Natomiast chciałam serdecznie podziękować panu za tą rozmowę i zapraszam słuchaczy na kolejne odsłony naszych podcastów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu TPA Observer. Zapraszamy do zapoznania się z kolejnymi odcinkami, w których rzucamy światło na zawiłości biznesowe, podatkowe i prawne, wyjaśniamy wątpliwości i przedstawiamy rozwiązania wspierające prowadzenie profesjonalnego biznesu.